Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie po prostu zasypiają i już nigdy się nie budzą? Czy przeraża cię myśl, że ty lub ktoś, kogo kochasz, mógłby stać się kolejną osobą, która odchodzi w ciszy nocy, bez ostrzeżenia, bez szansy na pożegnanie? Dziś ujawnię ci prawdę, którą przemysł medyczny niechętnie przyznaje. Twoje ciało wysyła ci sygnały na długo przed katastrofą, ale większość z nas została nauczona, by je ignorować. To, co odkryjesz w następnych minutach, może dosłownie uratować twoje życie lub życie kogoś, kogo kochasz. Obiecuję ci, po obejrzeniu tego wideo nigdy więcej nie spojrzysz na swoje ciało w ten sam sposób. Zanim zaczniemy, jeśli jeszcze nie subskrybujesz, naciśnij przycisk subskrypcji i aktywuj dzwoneczek, aby nigdy nie przegapić nowego wideo. Jeśli podoba ci się to wideo, napisz jeden w komentarzach. Jeśli nie, napisz zero, to pomaga mi tworzyć jeszcze lepsze treści dla ciebie. No to zaczynamy. Odkryłem rewolucyjny system wczesnego ostrzegania, który może zapobiec nieoczekiwanej śmierci podczas snu u osób powyżej sześćdziesiątego roku życia. Pozwól, że podzielę się z tobą pięcioma kluczowymi sygnałami ostrzegawczymi, które twoje ciało może wysyłać, błagając o pomoc, zanim będzie za późno. Jed. Ekstremalne zmęczenie, które nie ustępuje po odpoczynku. Nie mów mi, że to tylko starość. To nie jest normalne czuć się wyczerpanym po ośmiu godzinach snu. Kiedy twoje ciało jest stale zmęczone, mimo wystarczającej ilości odpoczynku, to nie jest lenistwo czy naturalny proces starzenia. To desperacki krzyk twojego organizmu. Twoje serce może pracować na zwiększonych obrotach, walcząc o pompowanie krwi przez twoje ciało. Twoje płuca mogą nie otrzymywać wystarczającej ilości tlenu podczas snu. Badania przeprowadzone przez Amerykańskie Towarzystwo Kardiologiczne wykazały, że nawet siedemdziesiąt osiem procent osób, które doświadczyły nagłych zdarzeń sercowych, zgłaszało nietypowe zmęczenie w tygodniach poprzedzających incydent. Jak rozpoznać różnicę między normalnym zmęczeniem a sygnałem ostrzegawczym? Normalny odpoczynek powinien cię odświeżać. Jeśli budzisz się bardziej zmęczony niż kiedy kładłeś się spać, jeśli najprostsze zadania takie jak przygotowanie śniadania czy spacer do skrzynki pocztowej wyczerpują cię, to nie jest normalne. To jest sygnał, który mówi, coś jest nie tak, proszę, zwróć na mnie uwagę.
Dwa. Trudności w oddychaniu podczas leżenia lub snu. Czy zauważyłeś, że potrzebujesz więcej poduszek, aby wygodnie spać? Czy budzisz się z uczuciem duszności lub łapczywie łapiesz powietrze? Możesz nawet nie wiedzieć, że masz problemy z oddychaniem podczas snu. Głośne chrapanie, przerwy w oddychaniu lub epizody dławienia się podczas nocy mogą wskazywać na bezdech senny. Stan, który dramatycznie zwiększa ryzyko problemów kardiologicznych i udarów. A jeśli nadal oglądasz i uważasz te informacje za przydatne, napisz dwa w komentarzach, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. Bezdech senny nie jest tylko irytującym nawykiem. To śmiertelnie poważny stan zdrowotny. Kiedy przestajesz oddychać na kilka sekund lub nawet minut podczas snu, poziom tlenu we krwi drastycznie spada. Twoje serce pracuje wtedy na najwyższych obrotach, starając się dostarczyć tlen do twoich narządów. Doktor Michael Breus, znany specjalista od snu, porównuje to do próby prowadzenia samochodu z wciśniętym hamulcem i pedałem gazu jednocześnie. Nie trzeba eksperta, by wiedzieć, że żaden silnik, w tym twoje serce, nie może długo tak funkcjonować. Czy ktoś kiedykolwiek powiedział ci, że głośno chrapiesz? Czy budzisz się z suchymi ustami lub bólem gardła? Czy czujesz się niewyspany nawet po pełnej nocy snu? To mogą być sygnały, że twoje ciało walczy o oddech, kiedy myślisz, że spokojnie śpisz. Trzeci. Nagłe wahania ciśnienia krwi i nieregularne bicie serca. Wielu z nas bagatelizuje uczucie zawrotów głowy przy wstawaniu lub sporadyczne kołatanie serca. To tylko wiek, mówimy. Ale co jeśli te z pozoru niewinne symptomy są zapowiedzią czegoś dużo poważniejszego? Z wiekiem nasze ciała stają się mniej efektywne w regulacji ciśnienia krwi, ale ekstremalne wahania mogą być sygnałem alarmowym, wskazującym na poważniejsze schorzenia. Nieregularne bicie serca, znane również jako arytmia, może być szczególnie niebezpieczne podczas snu. Twoje serce zwykle zwalnia, gdy śpisz, ale jeśli już pracuje nieprawidłowo, dramatyczne spowolnienie podczas snu może prowadzić do zatrzymania akcji serca. Badania z Johns Hopkins University pokazują, że ryzyko nagłej śmierci sercowej jest najwyższe w godzinach wczesnoporannych, kiedy nasz organizm przechodzi z fazy głębokiego snu do budzenia się. Nie ignoruj nagłych zawrotów głowy, uczucia trzepotania w klatce piersiowej czy niewytłumaczalnych momentów dezorientacji. Twoje ciało wysyła ci wiadomość i to może być pilna.
Cztery. Nadmierne zatrzymywanie płynów, szczególnie w nogach i kostkach. Czy zauważyłeś, że twoje buty są ciaśniejsze pod koniec dnia? Czy pozostają ślady po skarpetach na twoich kostkach? Większość osób myśli, że to niegroźna niedogodność, może rezultat siedzenia zbyt długo lub jedzenia zbyt słonych potraw. Ale opuchnięte kostki i nogi mogą być oznaką czegoś dużo poważniejszego. Mogą wskazywać, że twoje serce ma trudności z efektywnym pompowaniem krwi. Znany jako obrzęk, ten nadmiar płynu może być oznaką zastoinowej niewydolności serca. Kiedy twoje serce nie pompuje wystarczająco silnie, krew gromadzi się w twoich żyłach, powodując wyciek płynu do otaczających tkanek. Co jeszcze bardziej niepokojące, gdy leżysz podczas snu, ten płyn może przemieszczać się do twoich płuc, powodując tak zwany obrzęk płuc, stan, który może dramatycznie utrudnić oddychanie i zwiększyć ryzyko komplikacji podczas snu. Maria, sześćdziesięcioośmioletnia emerytowana nauczycielka, ignorowała opuchnięte kostki przez miesiące. Myślałam, że to po prostu część starzenia się, powiedziała mi. Dopiero gdy obudziłam się pewnej nocy, walcząc o oddech, a mój mąż wezwał pogotowie, zdałam sobie sprawę, jak poważna była moja sytuacja. Okazało się, że Maria cierpiała na niewydolność serca, a ignorowanie wczesnych oznak niemal kosztowało ją życie. Dzisiaj, po prawidłowym leczeniu i regularnym monitorowaniu, Maria prowadzi aktywne i pełne życie ze swoimi wnukami. Pięć. Nagłe zmiany w rytmie snu. Czy trudno ci zasnąć? Czy budzisz się wielokrotnie w nocy bez wyraźnego powodu? Czy czujesz się skrajnie zmęczony o poranku? Te zmiany mogą wskazywać, że twoje ciało nie jest w stanie prawidłowo odpoczywać. Mogą być związane z problemami oddechowymi, zaburzeniami równowagi ciśnienia krwi, a nawet niedoborami składników odżywczych wpływającymi na funkcje mózgu i serca. Sen to nie tylko odpoczynek, to czas, gdy twoje ciało wykonuje krytyczne funkcje naprawcze. Fragmentacja snu może prowadzić do wzrostu stanu zapalnego w organizmie, co z kolei zwiększa ryzyko chorób serca, cukrzycy i innych przewlekłych schorzeń. Co więcej, badania z University of Chicago wykazały, że chroniczne zaburzenia snu mogą przyspieszyć proces starzenia się mózgu o nawet trzy do pięciu lat. Nie akceptuj bezsennych nocy jako nowej normalności. Twoje ciało potrzebuje głębokiego, regenerującego snu, aby funkcjonować optymalnie.
Jeśli twój wzorzec snu uległ zmianie, to kolejny sygnał, którego nie możesz zignorować. Bardzo się cieszę, że jesteś tu ze mną. Jeśli oglądasz i podoba ci się treść, napisz trzy w komentarzach, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego ranka, czując się naprawdę wypoczętym. Wyobraź sobie energię, którą miałeś dwadzieścia lat temu, wracającą do twojego ciała. Wyobraź sobie, jak zaskoczona będzie twoja rodzina, widząc cię pełnego życia, aktywnego i zaangażowanego, zamiast zmęczonego i wyczerpanego. To jest możliwe, kiedy nauczysz się słuchać tych cichych sygnałów, które twoje ciało wysyła i podejmiesz działanie, zanim będzie za późno. Czy jesteś gotowy zacząć zwracać uwagę na to, co twoje ciało stara się ci powiedzieć? Czy możesz poświęcić zaledwie pięć minut dziennie, aby sprawdzić te pięć kluczowych sygnałów ostrzegawczych? Tak niewielka zmiana w twoim codziennym życiu może dosłownie oznaczać różnicę między życiem a śmiercią. Pamiętaj, że nie chodzi o wielkie, dramatyczne zmiany. Czasami najmniejsze dostosowania prowadzą do największych rezultatów. Regularne mierzenie ciśnienia krwi, prowadzenie dziennika snu, czy nawet proste ćwiczenia oddechowe mogą być pierwszym krokiem do zrozumienia i reagowania na sygnały twojego ciała. Czy kiedykolwiek ignorowałeś jakiś z tych sygnałów, myśląc, że to tylko starość? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach poniżej. Pamiętaj, że to, co właśnie odkryłeś, nie jest końcem, ale początkiem. Początkiem nowego rozdziału, w którym przejmujesz kontrolę nad swoim zdrowiem i bierzesz odpowiedzialność za swoje dobre samopoczucie. Te sygnały ostrzegawcze są jak drogowskazy prowadzące cię do zdrowszego, dłuższego i bardziej satysfakcjonującego życia. Twoje ciało jest niesamowitą maszyną zaprojektowaną, aby służyć ci przez dekady. Zasługujesz na to, aby cieszyć się pełnią zdrowia, niezależności i witalności bez względu na wiek. Nasz kanał istnieje po to, aby dać ci narzędzia, wiedzę i wsparcie potrzebne do osiągnięcia tego celu. Jeśli znasz kogoś, kto mógłby skorzystać z tych informacji, przyjaciela, krewnego, sąsiada, proszę, podziel się tym wideo. Wiedza jest potęgą, a dzielenie się tą wiedzą może uratować życie. Gratulacje! Napisz osiem w komentarzach, żebym wiedział, że zostałeś do końca ze mną. Życzę ci cudownego dnia lub nocy i do zobaczenia w następnym wideo.